Prawa dziecka w Polsce to jest i łatwy, i trudny temat. Teoretycznie każdy z nas zdaje sobie sprawę, że one y, są, że powinny być przestrzegane, ale jak zapytamy tak dokładniej, a jakie to są te prawa dziecka, to jest tak, mm, no, trzeba się mocno, mocno zastanowić. Co więcej, dzieci mają większą świadomość tego, jakie mają prawa e, niż dorośli.
Najważniejsze, że dzieci mogą, mogą robić swoje, nie muszą się ciągle słuchać kogoś, mogą czasem sami wybierać swoje drogi.
I mają prawo do głosu i mogą każdemu odmówić.
Dużo mówimy o tym, jakie mamy czasami obowiązki w pracy albo jakie mamy obowiązki w domu, a warto też pamiętać o tym, że mamy pewne prawa i chcemy o nich przypominać najmłodszym, tak aby nie tylko wiedzieli, że taka konwencja istnieje, ale żeby mieli świadomość tego, do czego te prawa służą, jak z nich korzystać i żeby, gdy widzą, że te prawa są łamane w stosunku czy to do nich, czy do ich kolegów, potrafili odpowiednio na to zareagować.
Pomyśleliśmy, że warto w takim dniu pokazać uczniom, że mają możliwości, mają prawa. A chcieliśmy to zrobić w taki delikatny, lekki sposób, taki happeningowy, ale też żeby popatrzyli, że my dorośli tu w szkole też czuwamy nad ich prawami, stąd taka mała zamiana.
Nie jest to proste bycie takim dyrektorem szkoły. Może jednak gdybym był dyrektorem szkoły, dałbym radę, ale nie jest to takie proste, jak mi się wydaje.
Rola nauczyciela od angielskiego. No, mamy często lekcje, musimy ciągle jakby upominać uczniów w większości, bo większość się nudzi na angielskim.
Prawa dzieci to są podstawowe prawa człowieka. Prawo do życia, do bezpieczeństwa, dostępu do czystej wody, dostępu do edukacji. To jest coś, co w Polsce wydaje nam się bardzo często takie oczywiste. Niestety pełnoskalowa wojna w Ukrainie przypomniała nam, że, że to nie jest tak, że zaraz za naszą granicą są miejsca, gdzie te prawa nie są przestrzegane. Dzieci powinny mieć możliwość rozwijania się tak, żeby wszystkie ich talenty były maksymalnie wykorzystane, bo tylko dzięki temu przyszłość będzie dla nich zapewniona, dla ich rodzin, dla kolejnych pokoleń.